Witam Was na kanale IstrianEscape w serii Plaże Wschodniej Istrii. Dziś dość nietypowo, bo widzimy się nie na plaży, tylko nad wodospadem. Jeżeli zastanawiacie się, co takiego kryje w sobie to miejsce, to zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Znajdujemy się w miejscowości Kotli. Co jest tak naprawdę ciekawe, to to, że istnieje trasa siedmiu wodospadów. Tą trasę też Wam pokażemy, jak ją przejść, a miejsce, w którym się znajdujemy właśnie teraz, to jej zakończenie. Czyli po wędrówce, po trudach wędrówki tym szlakiem wodospadów, możecie dostać się w tak urocze miejsce jak to, po to, żeby sobie tutaj odpocząć. Ale spieszę już z wyjaśnieniem. Jeżeli wędrowanie nie jest waszym ulubionym zajęciem na wczasach, bo również i takie osoby z pewnością nas oglądają, to zdradzę wam bardzo ważny szczegół. Tutaj możecie dostać się samochodem. Właśnie jeżeli widzicie z drogi ten znak, to należy zjechać z głównej drogi i jedziecie tą małą dróżką wprost do wodospadów, półtora kilometra. A parking znajduje się dosłownie minutę drogi stąd. Czy znajdziecie miejsce? O tym przekonacie się sami. Ale z pewnością chwali się to, że możecie się dostać tutaj w tak łatwy sposób, jak dojazd samochodem.
Zakaz kamperów tutaj, to tylko parking dla samochodów.
Czasem i na Istrii pada również deszcz. Ale to wcale nie tak źle, ponieważ gdy jest bardzo sucho i dni są bardzo gorące, to tej wody tutaj nie będzie. Teraz przez ostatnie parę dni padał deszcz i temu właśnie też zawdzięczamy te piękne wodospady. Jesteście zainteresowani, jak wyglądają z tamtej strony? To zobaczmy. Specjalnie dla nas wyszło słońce. I zobaczcie, jak pięknie to wygląda. A woda jest słodka, bo pochodzi z gór, więc nie jest słona, nie trzeba się po niej spłukiwać. A teraz pozwólcie, że pokażę Wam największą atrakcję tego miejsca.
A jest nią ten stary młyn, który znajduje się tam za skałami, za krzakami. A tutaj, jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tego młynu, to bezpośredni namiar, podajemy numer telefonu.
To wyszukajmy sobie teraz tego młyna. Patrzymy na stronie naszej agencji, którą my kupowaliśmy. Pewnie możecie również dobrze zrobić z każdą inną agencją. Zobaczymy, czy ci posiadają. Zaprodaj daje i lokalizacja Kotli. Nic więcej nie będę klikał, to jest mała miejscowość, raczej nie będzie tutaj dużo rzeczy. Jeden rezultat. Zemlište Kotli, sto dwadzieścia tysięcy. No to jest chyba ten młyn. Zobaczmy, co tutaj, jak to wygląda. No młyn jak z obrazka, wodospady jak z obrazka. I co tutaj się sprzedaje? Jedziemy w dół. Lokalizacja Kotli Buzet, to już wiedzieliśmy. Ziemliszcze trzy tysiące sto trzydzieści osiem metrów kwadratowych powierzchni działki. I należy się slikowitoj parceli powierzchnię, od czego pięćdziesiąt jeden czyni czaroban stary mlin. No, czyli tak, mamy pięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych, to jest budynek młynu i trzy tysiące sto trzydzieści osiem jest powierzchnia parceli. No jest to autentyczny młyn. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? No, w bliży Slapowa, czyli w pobliżu wodospadów, rzeki Mirny, która płynie później przez Buzet.
Pełen opis możecie sobie przetłumaczyć samemu. Jak dacie po innym języku, to raczej tu nie będzie tłumaczenia. Oryginalny opis jest najprawdopodobniej tylko w języku chorwackim. No nic, tak to wygląda. Jak chcecie posiadać własną atrakcję turystyczną, to sto dwadzieścia tysięcy euro. Tam jest naprawdę dużo turystów, ale uwaga, tylko kiedy jest woda. To niestety często wysycha i pewnie to też jest powód, dlaczego to też jest na sprzedaż. Ale w takim młynie można by zrobić albo taki odrestaurować młyn i pokazywać, jak to się kiedyś mieliło ziarna, albo zrobić generator synchroniczny i pokazywać, jak działa elektrownia wodna. Także można by jakieś takie centrum edukacyjne zrobić, co i, i dla turystów, i trochę dla nauki byłoby fajne. Jak najbardziej polecam, jeśli ktoś ma pieniądze i chciałby tutaj zainwestować w taki region. A jak jest woda, to tu na dole też sobie wpływać można. Na górze też. Dobra, wystarczy tego oglądania młynu, wracamy do głównego filmu. I tak się chodzi po tych kamieniach. Nie próbujcie tego robić w domu. Tutaj się Iwonka dostaje na możliwie najbardziej niebezpieczną pozycję do robienia najfajniejszych instagramowych zdjęć. Tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Pięknie. Ciekawe, czy te zdjęcia wyjdą. I tu nad taką przepaścią. Ja bym się tam bał wchodzić, dlatego siedzę na bezpiecznym kamieniu.
Pola.
Iwonka specjalnie dla was wchodzi do wodospadu.
A nie jest tak głęboko.
Stwierdziła właśnie, że nie jest tak głęboko. I co, ciepło?
E, chłodno.
Chłodno. No to świeża woda. A jak wyjdzie słoneczko na koniec dnia, to widok jest naprawdę niesamowity.
Przy parkingu znajduje się również toaleta, a na tuż nade mną jest restauracja, więc możecie tutaj coś zjeść, możecie również skorzystać z toalety. Jeżeli się wybieracie w to miejsce i wiecie, że dni były suche, to raczej nie spodziewajcie się takich pięknych widoków i tak dużej ilości wody.
Natomiast jeżeli wybierzecie się w dzień taki jak dzisiaj, to nie zapomnijcie o butach do wody, ponieważ bez nich tutaj będzie to dosyć utrudnione. Zejście z tej strony jest też, nie należy do najłatwiejszych, bo musicie się troszkę wspiąć po tej skale.
I tutaj pokażemy Wam, jak się po tym najtrudniejszym odcinku skały przechodzi. Kwintesencją jest dokładnie to drzewo. I hyc, i już jesteśmy na drugiej stronie.
Idziemy na spacer! Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ta miejscówka. Tak jak powiedziałam na początku, było dość przekornie, bo nie jest to plaża. Jest to miejsce wyjątkowe. Nieliczne z miejsc na Istrii, gdzie to właśnie natura wzięła przewagę i uformowała takie naturalne wręcz zbiorniki z wodą, dzięki czemu wygląda to w ten sposób.